Bo ja dostałem a propos prezentów, dostałem na święta takie fajne kapcie, aczkolwiek bardziej z tych kapci cieszył się pies, prawda, niż ja, więc...
Znaczy ten pies na nogach.
Nie, pies realny, że tak powiem, to jest bardzo fajna zabawka.
Miałem z kim pogadać.
To jest jakaś rasa, ten pies realny?
Tak.
To jest z reala po prostu.
Z reala.
Z reala! <laughs> Jasne.
Jak są karpie, to i chipsy też.
Jestem przeciwko dręczeniu <laughs> psa z reala.
Znaczy, i tekst będzie wyjątkowo znacznie krótszy, bo ja zawsze jak przynoszę, to trzeba dodać, zawsze jak przynoszę teksty na próbę, to pierwsze co dostaję to, że tak z góry zawsze po głowie, że moje teksty są za długie. Ja swój skróciłem.
I ja wam jeszcze powiem, co Leszek potem robi. Zamiast skrócić tekst, to po prostu daje mniejszą <laughs> czcionkę.
Czcionkę.
A co prawda święta już za nami, ale chciałbym poruszyć tematykę, która wraca częściej niż bumerang, czyli kwestia prezentów. Ewidentnie potrzebny jest instruktaż, czego nie powinno się kupować na święta i dlaczego. Zatem, czegoż kobiety nie powinny kupować mężczyznom? A. Skarpet, majtek i innych ubrań. Jeżeli mężczyzna dojdzie do wniosku, że nie ma skarpet, gdyż są dziurawe, uległy zagubieniu, zniszczeniu, zabrudzeniu, to sobie je zeszyje, kupi albo odnajdzie. Jeżeli wielkość dziury w takowej skarpecie będzie przyczyniała się do nazbyt dużej ucieczki ciepła ze stopy, wtedy ewentualnie ponarzeka, ale do zakupu każda inna okazja będzie lepsza niż święta. Ponadto założenie buta na dziurawą skarpetę niweluje w trybie natychmiastowym uciekanie ciepła z tejże skarpety, a więc rozwiązuje to de facto jej główną słabość. A skoro problem jest rozwiązany, to problemu nie ma. Ponadto zakup nowych skarpet jest atakiem na niezależność męską. Należy zrozumieć, że skoro męska skarpeta jest dziurawa, to znaczy, że taka ma być. Jest to niezbędny element do prawidłowego rozprowadzania ciepła wokół ciała, co może przyczynić się do odporności organizmu na choroby. Krawatów. Po co mężczyznom krawaty, skoro ich nie używają? Wystarczy jeden. Jeden symbol na całe życie, przypominający przy każdym otwarciu szafy, że jest na uwięzi. Nie trzeba przypominać o tym co roku, czy przy każdej nadarzającej się okazji. Urodziny, Wielkanoc. Nie trzeba przypominać o tym w ogóle. Jeden jest wystarczająco uwłaczający męskiej wolności, każda inna okazja to kobiece wyrafinowane, sadystyczne znęcanie się nad mężczyznami. Gadżetów komputerowych, elektronicznych czy mechanicznych.
Niestety, jak mężczyzna się zna na takich rzeczach, to sobie kupi. Osoba nieznająca się w temacie prawdopodobnie pójdzie do sklepu i posłucha doradcy, który wciśnie jakiegoś gniota, więc interpretacja takiego prezentu może być jedna. Jestem głupiutka, spójrz, jak ładnie dałam się wyrolować. Tak jak lepiej, by mężczyzna kobiecie nie kupował torebek, kosmetyczek, kosmetyków, ubrań i całej reszty, bo zrobi z siebie tylko głupka na śniegu. Tak lepiej, by kobieta nie kupowała czegoś, na czym generalnie się nie zna, bo a nuż może zrobić z siebie coś na wzór żaby na konewce. Zatem co kupować? Ciężko doradzać, ale może mężczyźni powinni kupować kobietom sobie potrzebne narzędzia, jak śrubokręty, nakładki, urządzenia RTV, a kobiety mężczyznom ulubione sobie torebki, butki na obcasie kiecki. Pieniądz taki nie byłby zmarnowany, pośrednio jest to prezent dla drugiej osoby. Zestaw nowych śrubokrętów w końcu czy kluczy zawsze się w domu przyda, nieprawdaż? No, gorzej gdyby dany mężczyzna uległ tak zwanemu zniewieścieniu i wcale nie kwapił się do oddania takowych nowych rajtusków, staniczka czy buciczków na obcasiczkach, ale to już chyba historia na inną tarninę. Dziękuję.